Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Długofalowe detektory kaskadowe to jest taka kontynuacja naszego trendu, żeby robić coraz lepsze przyrządy bez chłodzenia, które będą służyć w analizie gazów, w pomiarze temperatury dla wojska, dla przemysłu, dla również zastosowań konsumenckich. Tego typu przedsięwzięcia realizujemy na pewnym ryzyku. Współpraca z Polską Agencją Rozwoju Przedsiębiorczości daje nam tą możliwość wyprzedzenia konkurencji. Cieszymy się, że możemy skorzystać z Funduszy Europejskich dla Nowoczesnej Gospodarki, no bo daje nam to bezpieczeństwo.
Realizowany obecnie projekt na opracowanie detektorów kaskadowych do zastosowania w spektrofotometrii i do FSO, czyli do łączności w otwartej przestrzeni. Polega na opracowaniu nowej rodziny detektorów podczerwieni, detektorów kaskadowych ułożonych w pionie. Do tej pory w WIGO produkowaliśmy takie detektory, ale ułożone w poziomie z wykorzystaniem starych technologii i starego materiału, czyli tellurku kadmowo-rtęciowego, uzyskiwanego metodą MOCVD. Natomiast obecnie pracujemy nad tymi detektorami wykonanymi z nowego materiału, jakim są supersieci drugiego rodzaju układu InAs i InAsSb, metodą MBE. Są to przełomowe prace, dlatego że dzięki temu uzyskamy nową generację detektorów o parametrach wyższych od poprzednio uzyskiwanych.
Detektory podczerwieni to urządzenia, które pozwalają nam na zdobycie bardzo szczegółowych informacji o otaczającym nas świecie. Są w stanie wyszukać nawet pojedyncze atomy konkretnych pierwiastków i na przykład zaalarmować o tym, że w fabryce wydziela się jakiś gaz, który może być niebezpieczny. Są to bardzo skomplikowane urządzenia, które spełniają bardzo rygorystyczne wymogi naszych klientów. Jest to branża wojskowa, ale też branża kosmiczna. Często są wykorzystywane właśnie w przemyśle do kontroli jakości produkcji, ale też właśnie do kontroli gazów, które się wydzielają.
Projekt finansowany z Funduszy Europejskich dla Nowoczesnej Gospodarki.